Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj krótki filmik nawiązujący do ostatnich artykułów, które podsunęli moi znajomi, z którymi mam do czynienia. Dementuję pogłoski bądź podejrzenia, że w tej chwili nawet ja podobno jestem poszukiwany przez grupę idiotów, którzy nie wiedzą, o co chodziło kiedyś. Więc, tak powiedziałem, dementuję pogłoski, że jestem poszukiwany. Z tego, co się orientuję, to chyba chodzi o kogoś innego. Była taka sytuacja, że ktoś mający takie samo przezwisko jak ja w 95, bądź będący również związany z pewną organizacją paramilitarną, miał podobne przezwisko. Więc ja oświadczam, że nie mam nic wspólnego z tą postacią i jeśli ktoś chce mnie postawić przed jakimśkolwiek sądem, to będę się bronił, będę miał adwokatów. 95 rok to była po prostu wojna, to nie było żadne ludobójstwo, to była wojna. Także to, że ja byłem u Tigrovis, to po prostu walczyłem w słusznej sprawie. Byłem za Serbami, byłem u Arkana. Wiem, że w tej chwili już jest kilka artykułów ustalających, że wraz z moim zdjęciem nawet się dowiedziałem, co ja się z tym w ogóle nie zgadzam, bo po prostu uważam, że to jest niesłuszne i od razu mówię na portalu YouTube, że jestem niewinny. To, że ktoś mi poszukuje, to niech sobie mnie kurwa szuka dalej. Byłem po prostu żołnierzem, a to, że jakiś kretyn wstawił zdjęcie i powiedział, że uczestniczyłem w niektórych sytuacjach, to są zwykłe pomówienia, więc oświadczam wszemi wobec, że polski rzeźnik to nie jestem ja.
To, że w Tygrysach byłem, ale od razu mówię, że to są bzdury, bzdury, bzdury i jeszcze raz bzdury wyssane z palca. Jakaś szmata napisała po prostu, że oprócz wioski Darda jeszcze były inne sytuacje, tak więc od razu mówię, bzdura. Zresztą jutro będzie nawiązanie do tej sytuacji również w moim odcinku Bośnia 95. Także jeszcze raz mówię, że jeśli ktoś niechcący dorwie się do tego tematu, to ta szmata reporterska, która napisała, że jestem również poszukiwany, nie zdaje sobie sprawy z tego, że ma przesrane u mnie zarazem. Wiem, kto to jest. Wiem, w jakiej gazecie pracujesz. Hieno dziennikarska. I porozmawiam sobie z tobą. Pamiętaj o tym, że nie każdy, kto gdzieś kurwa kiedyś walczył, nawet u Arkana, jest bandytą. A z tobą, hieno dziennikarska, sobie porozmawiam. Dziękuję za uwagę.